Witajcie, jesteśmy na trzeciej edycji Planszówek na Narodowym, czyli największej warszawskiej imprezie poświęconej wyłącznie grom planszowym. To jest ogromne święto dla wszystkich fanów planszówek, zarówno tych bardzo małych, jak i tych bardzo, bardzo dużych. Za moment przejdziemy się tutaj po terenie Stadionu Narodowego i zobaczymy, co wystawcy przygotowali dla nas w tym roku. Przed Wami Karol Madaj z Instytutu Pamięci Narodowej. Witaj.
Cześć, witaj.
Przyjechaliście tutaj promować grę Znaj Znak.
Tak, dzisiaj promujemy grę Znaj Znak. To jest gra już od wielu lat dostępna na rynku, używana przez nauczycieli, a dzisiaj prezentujemy nową wersję na prąd, czyli wersja, którą można zagrać na Facebooku.
Będzie aplikacja na Facebooka?
Teraz będzie na Facebooku, od dzisiaj startujemy, także już dzisiaj można wejść, wziąć ulotkę i wejść.
Tutaj adres jest, widać?
Tutaj jest adres na ulotce. Natomiast za miesiąc, dwa wystartuje jeszcze aplikacja do pobrania darmowa na jakieś tam Androidy, różne telefony, tablety, także mamy nadzieję, że to będą sobie ludzie w metrze grali, jak będzie im się nudziło.
Na Wspieram To ruszył wasz projekt.
Tak. Wczoraj 2 października o 14 wystartowaliśmy z hukiem granatów i samopałów i potrwa on do 15 listopada.
Opowiedz proszę o mechanice gry.
No więc tak, przede wszystkim walczymy o tytuł Króla Żebraków, o wodza gangów XVI-wiecznego Krakowa, ponieważ poprzednik został zamordowany w niewyjaśnionych okolicznościach. I teraz gracze posiadają swoich zbirów, jak sami grają jako herszci swoich band i walczą o kontrolę obszarów jednych, nie jednych, no, obszarów, 10 obszarów na planszy XVI-wiecznego Krakowa. No gra jest pełna tego, co po prostu gangi robią, tak? Czyli przestępstwa i zbrodnie, najstraszniejsze zbrodnie, jakie można robić.
Sama mechanika opiera się na kontroli obszarów, na wykonywaniu zadań, dzięki którym otrzymujemy punkty miru, czyli respektu, szacunku. Jeśli pod koniec gry będziemy mieć największą ilość, wygrywamy. Natomiast gra kończy się, kiedy przekroczymy pewien punkt czasoprzemocy, tak to troszkę nazywamy, ponieważ mamy taki tor inwestygacji. Z jednej strony idzie znacznik inwestygacji, z drugiej znacznik czasu. Jeśli te żetony się spotkają, gra się kończy.
Przede mną tutaj na stoliku leży bardzo ciekawy projekt. Jest to seria edukacyjnych gier Memo. Memo, czyli zasady proste, łatwe, wszystkim znane. Natomiast dlaczego mówię o tej serii? Dlatego, że po pierwsze jest ona przepięknie wykonana, po drugie ma niesamowity wymiar edukacyjny, bo dzięki tej grze możemy dowiedzieć się bardzo dużo o polskiej przyrodzie. Tutaj mamy akurat Memo ptaki. Na kafelkach znajdziemy ptaki z podpisami, więc potrafimy odróżniać poszczególne osobniki od siebie, wiemy, jak się nazywają. W tej serii gier są także ryby, owady, wkrótce także to jest informacja spod lady drzewa. Obserwujcie naszą stronę, bo już niedługo na Board Game Girl będą właśnie do wygrania gry z tej serii. Rozmawiam właśnie z Janem Bażyńskim z wydawnictwa Leonardo Games, wydawnictwa, z którego możecie znać takie gry jak Magnum Sal czy Nehemiasz. Dzień dobry, Janku.
Dzień dobry.
Powiedz proszę, z czym przyjechaliście na planszówki na Narodowym?
Na planszówki na Narodowym przyjechaliśmy ze wszystkim, co wydaliśmy do tej pory, czyli właśnie Magnum Sal, dodatek do Magnum Sal, Letnisko, Nehemiasz, Mare Balticum i tutaj mamy prototyp.
Właśnie, widzę jakiś prototyp za naszymi plecami. Co to jest?
To jest Race to Berlin, nowa nasza gra wojenna, dwuosobowa, w której obie strony starają się zdobyć Berlin jak najszybciej. Już za chwileczkę będę. Obie strony jak najszybciej starają się zdobyć Berlin i tak, jedna strona gra aliantami i wtedy broni się przed Sowietami, Niemcami na froncie wschodnim, a druga strona gra Sowietami i broni się wtedy Niemcami przed aliantami.
Czy znamy już datę, konkretną datę premiery gry?
Tak, premiera będzie na Essen w czwartek, więc już za parę dni będziemy mieli.
Naprawdę?
Naprawdę. I w Polsce będziemy ją rozsyłać po targach. Myślę, że w poniedziałek już będziemy ją rozsyłać.
Spójrzcie, stoimy teraz w sali przeznaczonej wyłącznie dla dzieciaków. Można się tutaj wyskakać, wyszaleć, wybawić. Jest bardzo głośno i bardzo, bardzo fajnie. Już za 2 minuty rozpoczną się tutaj Mistrzostwa Polski Rummikub. Zaraz zobaczymy, jak będą wyglądać. Przed nami Janek Zalewski, z którym rozmawialiśmy zaledwie tydzień temu na Pixel Heaven o grze Andromeda, o twojej pierwszej grze, a tu niespodzianka.
Tak, właśnie trzymam w rękach, pierwszy raz trzymam w rękach produkcyjny egzemplarz mojej pierwszej gry. Jestem bardzo podekscytowany i bardzo się cieszę, bo wszystko wygląda wspaniale i mam nadzieję, że graczom też się spodoba.
Dobrze, ja też chcę zobaczyć, jak wygląda w środku. Zajrzyjmy do środka. Jest instrukcja, są kafle.
W środku mamy tak, oczywiście wypraskę, która już jest wyjęta. Specjalne robione kostki, bardzo fajne. Ogromne kafelki, które tworzą planszę statku w trakcie gry. Talie kart, znaczniki pierwszego gracza i znaczniki przydatne w rozgrywce oraz, uwaga, uwaga, figurki alienów.
Jejciu, one są... Wow.
Wygląda to wspaniale. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale jest bardzo fajnie. Takie zwykłe szaraczki.
Cześć, przed nami Michał Felsztyński z wydawnictwa G3, który opowie nam parę słów o Mexice.
Cześć. Mexica, gra typu Area Control z sporą dawką negatywnej interakcji, co na pierwszy rzut oka w sumie nie jest takie oczywiste, bo wydaje się, że budujemy, każdy swoje, zajmuje swoje terytoria i tyle, ale w trakcie gry, szczególnie kiedy grają pełny zestaw, czyli 4 osoby, widać, jak dużo możemy przeszkadzać właśnie innym graczom, bo możemy im tam przestawiać jakieś tam mosty, blokować przejście poprzez wybudowanie piramidy im na drodze, no i tak dalej, i tak dalej, nie? Także
Gra przeznaczona jest do 4 osób. Teraz grają dwie, ale na planszy widzimy 3 kolory. Dlaczego?
tak jest. Na dwie osoby są dodatkowe zasady. W instrukcji jest dołożona właśnie specjalna wersja dla dwóch graczy. Polega na tym, że jeden kolor dokładamy neutralny, który w sumie działa jako taki przeszkadzacz. Tam jest opisane dokładnie, jak je trzeba rozstawić. Nie jest to, że obojętnie gdzie kładziemy te piramidy, tylko konkretnie trzeba rozłożyć daną ilość piramid, mniej więcej co 4 pola na całej planszy.
Piramidy właśnie, bo o nich mowa. To są super figurki wykonane z żywicy. One są bardzo ciężkie.
Tak jest. No, sama gra jak po skompletowaniu waży około 2,5 kg, także jest dosyć ciężka.
To ciężka gra.
Ciężka pod względem wagi, ale zasady są dosyć łatwe, aczkolwiek jest to gra raczej dla osób, znaczy jak ktoś dobrze wyliczy, to wygra.
To, co widzieliście przed chwilą, to była kolejka do Games Roomu, w którym stoimy właśnie teraz. Udało nam się wejść. Zobaczcie, jest mnóstwo gier, mnóstwo stolików, ale wszystkie stoliki są zajęte. Pokazaliśmy wam już wszystko, co było do pokazania na planszówkach na Narodowym, a teraz wybaczcie, ale musimy po prostu usiąść i grać.